Proszę Państwa, ten malutki samochodzik za mną to Suzuki Grand Vitara. Auto, które zadebiutowało na światowych rynkach w 1988 roku pod nazwą Suzuki Vitara. Od 1998 jego nowsza wersja już pod właściwą dzisiejszą nazwą Suzuki Grand Vitara. Doczekało się trzech generacji, ta najnowsza z 2005 roku. W zeszłym roku autko troszeczkę zliftingowano, stąd też obecna wersja, którą dzisiaj będziemy Państwu prezentować. Z tego co wiem, Łukasz nadal szuka tego auta, tak go sprytnie schowałam. Suzuki Grand Vitara to samochód typu SUV, czyli auto do terenowej jazdy oraz miejskiej. Niestety producenci mają problem, ponieważ samochody tego typu rodzaju, co prawda w miejskich warunkach wyglądają jak terenowe, jednak w terenie zachowują się jak osobówki. Założeniem producenta było osiągnięcie tego celu, aby Suzuki Grand Vitara był jednak autem terenowym. Zobaczymy, jak mu się to udało. Łukasz dla Was to sprawdzi. Dlatego zapraszam i oczekujemy, aż Łukasz w końcu znajdzie moją niespodziankę.
Nowa Vitara oferuje bardzo przestronne wnętrze. Pozycja za kierownicą bardzo wygodna, z regulowaną kierownicą oczywiście. Możemy ją sobie ustawić w zależności od tego, jak wysoko chcemy i potrzebujemy. Także to bardzo pomaga. Dostępność wszystkich przycisków dookoła nas jest bardzo dobra. Nie trzeba się nigdzie wysuwać, wychylać, żeby dostać do przycisków. Co więcej, w standardzie Suzuki oferuje skórzaną tapicerkę. To bardzo ważne. Te fotele są bardzo wygodne, siedzi się w nich komfortowo, nie przeszkadzają, nie są twarde ani miękkie. Sam kokpit wykonany jest bardzo prosto. Mamy w nim klimatyzację, duży przycisk do wyłączania systemu ESP. Mamy także całkiem funkcjonalne radio, co w tego typu samochodach jest rzadkością. Jest to radio w standardzie, ale wydaje mi się, że więcej tutaj nie potrzeba. Inne radio byłoby przesadą. To jest akurat bardzo idealne. Samonośne nadwozie Grand Vitary wzmocnione konstrukcją ramową sprawia wrażenie masywnej, agresywnej, ale jednocześnie jest dosyć zwarte. Prawie 4,5 metra długości plasuje tego SUV-a w ścisłej czołówce pod względem rozmiarów, ale patrząc z zewnątrz wcale nie sprawia takiego rozrośniętego wrażenia. To, na co zwróciliśmy naszą uwagę, to spore powierzchnie szyb ułatwiające dobrą widoczność, duże lusterka, ciekawe reflektory przednie z rozciągającymi się na ich całej długości kierunkowskazami oraz światła tylne, a także niewielka tylna szyba boczna. I jeszcze jedno ważne spostrzeżenie. Grand Vitara jest jednym z nielicznych samochodów, które świetnie trzymają się na koleinach. Tam, gdzie wiele pokrewnych pojazdów skacze po całym pasie, tam Suzuki jedzie niczym po sznurku. Tapicerka w naszej Vitarze wykonana jest z plastiku, gdzieniegdzie koloru czarnego, srebrnego, no i te trochę można powiedzieć tandetne wstawki marmurowe, które całkowicie nie pasują w tym samochodzie. Komputer pokładowy sterowany jest dwoma przyciskami, niezbyt dobrze ulokowanymi, bo ponieważ kiedy chcemy nacisnąć je, trzeba wykonać ruch ręki do przodu i włożyć rękę między kierownicę, to może przeszkodzić nam podczas jazdy. Kolejnym mankamentem tego samochodu jest dźwignia zmiany biegów. O ile podczas jazdy chodzi bardzo fajno, luźnie i można przerzucać te biegi naprawdę bez używania jakiejkolwiek siły, to kiedy położymy na nią rękę, ta dźwignia nam się trochę telepie. No rzeczywiście mamy diesla, ale te drgania są jednak zbyt duże. Według producenta naszej Vitary jest to samochód skonstruowany nie tylko do jazdy po utwardzonych drogach, jak wygląda to w przypadku innych SUV-ów, ale także do poruszania się w trudnych terenowych warunkach. A więc postanowiłem sam przekonać się, czy rzeczywiście ten mały SUV może dorównać prawdziwej terenówce i zabrałem go na poligon.
Z przodu kolumny MacPhersona, a z tyłu wielowahaczowe zawieszenie sprawiało się bardzo dobrze na dziurawych ulicach. Wszelkie nierówności są dobrze tłumione, tak iż można zapomnieć na chwilę o faktycznym stanie polskich dróg. Mimo iż jest trochę miękkie, nie czuć tego na zakrętach, a auto da się stabilnie prowadzić. Co ważne, wnętrze jest dobrze wyciszone, odgłosy silnika stają się odczuwalne dopiero przy wyższych prędkościach. Nowy stały napęd 4x4 z międzyosiowym mechanizmem różnicowym w znaczący sposób uzupełnia listę bogatego wyposażenia nowej Grand Vitary. Zastosowanie tego układu zapewnia maksymalną efektywność i skuteczność podczas jazdy w terenie oraz naprawdę bardzo dobre właściwości jezdne na szosie. Układ stale przekazuje moc na 4 koła samochodu. Międzyosiowy mechanizm różnicowy jest zablokowany w trybach 4H lock wysokim i 4L lock redukcyjnym. Podczas testu praktycznie tylko raz musieliśmy włączyć funkcję 4L. W pozostałych przypadkach wystarczały dwa pierwsze zakresy. Jedno jest pewne, Grand Vitara jest prawdziwym samochodem terenowym, a nie atrapą terenówki, jak to często się dziś zdarza. Producent naszego testowanego Suzuki Vitary wyposażył ten samochód w silnik diesla o pojemności 1900 cm3, co tak naprawdę jest dosyć małą jednostką jak na ten samochód. W warunkach terenowych spisuje się ten silnik bardzo fajnie, całkiem nieźle go kręci. Kiedy wyjedziemy na drogę, to ten samochód po prostu się rozpędza i nie czuć w nim tej prędkości. Co do tego spalanie na trasie to około 8 litra, także całkiem niedużo. Po wjeździe w jakiś większy teren, kiedy wykorzystujemy napęd zablokowany na 4 koła, samochód pali nieco więcej, bo około 9 litrów, także całkiem niezły wynik. 130 koni pod maską w samochodzie no nie daje dużych możliwości. Do tego dźwignia zmiany biegów, mamy tutaj 5 biegów, a co najważniejsze cena. Nasz testowy model kosztuje 114 tysięcy, także w przedziale cenowym od 100 do 130 tysięcy, jak są jego konkurenci, wypada całkiem nieźle. Suzuki Grand Vitara po zakończonym teście i przejechaniu około 1000 km zasługuje na bardzo dobrą ocenę.
W momencie wyjścia na rynek auto było reklamowane pod hasłem Veni Vidi Vitara. Jak się okazało, nazwa modelu godnie zastąpiła ostatnie słowo Juliusza Cezara Vici, czyli zwyciężyłem. Grand Vitara bardzo dobrze spisała się na twardej nawierzchni, w terenie i co równie ważne, ma bardzo atrakcyjny wygląd. Jeśli więc dalej segment SUV będzie tak dynamicznie się rozwijał, to wróżę Vitarze bardzo dobrą przyszłość. Vitara zapewnia wiele możliwości, a przede wszystkim bezpieczna i pewna jazda po naszych dramatycznie wybitych drogach to ogromny sukces i zaleta tego samochodu.